Z tej strony dzisiaj zbudujemy jak najlepszy dom w Craftsmanie. Oczywiście, o, przepraszam, że tak wyszło. Tak, bierzemy sen nowy świat. Widzicie, mamy już kreatywa. Jak widzicie, kreatywa i zbudujemy jak najlepszy dom. Chyba bierzemy się już za niego. Ja miałem pomysł na coś. O, tak, jego, że i tutaj przed samym wejściem zrobię tak, jest coś. Oczywiście, no nie, o, to już tu lepiej wygląda. Teraz to sobie po, teraz to sobie zniszczymy. Teraz tu zrobimy jak najlepszy domek. Hmm. Teraz przepraszam, że teraz sobie biorę kurtkę. O. W ogóle to ma być nietypowy odcinek z Craftsmana, bo ja za- zawsze nagrywam Brawl Stara. Jak ktoś zna, to niech napisze link w opisie. Jak przy... Możecie zaobserwować mnie na TikToku. Za mało mam obserwujących. Chcecie, żebym budował takie trochę lepsiutkie domy, to zostawcie dziesięć tysięcy. Od zawsze to mówię, a wy nie zostawiacie. No co jest? Ej, ej, zostawiajcie te łapki. Bo mój kot będzie z bo mój pies, bo mój pies się codziennie denerwuje. Jutro będzie live. Może. Skąd ja mam wiedzieć, czy będzie jutro live? Nie.
Hej wszystkim, ja jestem Jędrek, a to jest Match Masters.
Ja.
Match Masters to
Nie interesuje mnie to gościu. Czy jesteś tamten, czy jakiś tam inny. My się zajmujemy nauką. Nie, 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 nie graniem na plejce. Nie, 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 nie graniem na plejce. Nauka. Rozumiecie? Nauczka, nauczka. Jak chcecie... Oj, przepraszam, moja mama wysłała coś do mnie. W ogóle wpadajcie na mojego Insta... Nie. Snapchata potem. Ej, jak ktoś napisze, że to nie wygląda jak dom, to ja się denerwuję. No patrzcie. Nie no, w sumie... Yy, ja, ja widziałem lifehacka, że gościu buduje sobie wielką, wielką i, i to bardzo wielką willę. O gdzieś taką. I gościa chyba totalnie o gdzieś taką budował. Czajcie to? Wow. Patecki. Normalnie. Patec. Kto lubi pateca, jest nubem. I kto lubi Freeza, jest nubem. Bo ja go nie lubię. O kurde. Trochę spierdzieliłem. Ej, poprawcie mi humor. Kurde!
That's it. She did.